Dlaczego nie ma języka polskiego dostępnego w grze dla głosu postaci? Otóż jest to bardzo proste. Twórcy chcieli, żebyśmy musieli pobierać jak najmniejszą ilość gigabajtów, a każda taka paczka głosów waży minimum cztery gigabajty. W sensie nie wiem, czy minimum, ale około czterech, bo paczka polska waży cztery i pół. Prawie. Więc mamy takich paczek dziesięć do pobrania. No to po co mamy je pobierać? Pobierzmy sobie tylko taką, którą chcemy. Więc teraz wchodzimy sobie w właściwości i wybieramy język polski. No i dostajemy update'a. cztery gigabajty, cztery trzysta. Pobieramy i w grze możemy teraz zmienić sobie, jeżeli chodzi o głos, z angielskiego na polski i odwrotnie. I jeżeli nie chcemy tego pobierać, no bo jednak no, na przykład w tej sekundzie nie mamy dobrego internetu, ale chcemy cały czas grać, bo teraz nie wejdziemy do gry, no to wystarczy, że zmienimy na angielski z powrotem i update zniknie i możemy grać po angielsku. I jeżeli pobierzecie ten update po polsku i zmienicie tutaj na angielski, to musicie być świadomi tego, że teraz nie macie już polskiego w grze. On jest jakby usuwany i trzeba go jeszcze raz pobierać. Nawet jakbyście mieli pobranego, to i tak byście musieli to pobierać jeszcze raz. Tak więc ostrzegam przy zmienianiu. Po prostu zostawcie polski i macie wtedy akt głosowy po polsku i po angielsku. I tyle. Takie proste. Dziękuję.